Witajcie smakosze! Dzisiaj przygotuję zupę kalafiorową. Będzie to zupa na żeberkach i włoszczyźnie, ponieważ ma to być obiad jednogarnkowy. W pierwszej kolejności do garnka wrzucę żeberka. Żeberka zaleję zimną wodą. Wlałam dwa litry wody. Do tego dodam łyżkę jarzynki oraz tak niedużo na oko pół łyżeczki kminku. Kminek spowoduje, że zapach gotującego się kalafiora nie będzie taki przykry, a i potem będzie bardziej przyjemna w smaku. Zupy nie będę mocno przyprawiać, dlatego że te wszystkie warzywa dają jej smak. Ale wrzucę tutaj posiekane łodygi kopru, bo koper bardzo dobrze smakuje z kalafiorem. I teraz postawię to na palnik. Włączam grzanie i w czasie, kiedy zupa się będzie zagotowywać, ja przygotuję warzywa. Na tarce o grubych oczkach zetrę marchew oraz pietruszkę, a także seler. Por jest duży, więc pokroję go na pół i jeszcze na ćwiartki. I teraz pokroję go w poprzek. I teraz te warzywa wrzucę do zupy. Żeberka z włoszczyzną teraz będą się gotować przez jakiś czas, a ja sobie w tym czasie przygotuję kalafior. Kalafior podzielę na różyczki. Część różyczek wrzucę od razu do zupy, żeby się gotowała i żeby nadało to już jakiś smak. A część odłożę i włożę dopiero na sam koniec, żeby się nie rozgotowało.
Tak, i te różyczki będą wrzucone na koniec. Zostało mi dosyć dużo tych łodyg, ale ja ich nie wyrzucę, tylko także pokroję na drobne. To jest młody kalafiorek. Te łodyżki są bardzo delikatne, więc pokroję je na drobno i także za chwilę wrzucę do zupy. Słyszę, że zupa zaczyna się gotować, więc akurat będzie można zaraz wsypać kalafior. O, zupa się mocno gotuje, ale to nic, bo jak wrzucę teraz kalafior, to na chwilkę ona tak przestanie bulgotać. Niemniej jest dosyć mocno zagrzana, więc zmniejszę teraz grzanie i tak będzie się gotowała do miękkości mięsa. Pod koniec gotowania dorzucę kalafiorek, a także ziemniaki. Zupa gotuje się już dwie godziny, więc sprawdzę, czy żeberka już są miękkie. No, mięciutkie. Więc teraz posmakuję, czy zupę trzeba doprawić. Oj tak. Do zupy dorzuciłam warzywa, które są słodkie. Marchew, pietruszka, seler, por. W sumie nawet kalafior jest słodki, więc zdecydowanie trzeba zupę dosolić. Do takich zup w zasadzie nie używam soli, dodaję jarzynkę. Dodam jedną łyżkę i teraz także dorzucę obrane i pokrojone w drobną kostkę ziemniaki oraz pozostały kalafior. I teraz jak te warzywa zmiękną, posmakuję jeszcze raz i zobaczymy, czy jest już dość słona. Minęło jakieś dwadzieścia minut, więc mam nadzieję, że ziemniaczki już są miękkie. O tak już, już zmiękły. Tak jak mówiłam, posmakuję teraz, czy nie trzeba zupy doprawić. Nie, już jest wszystko w porządku. Więc teraz mogę zupę zabielać. Zabielę ją śmietaną. Użyję całego kubeczka, bo zupy, jak widać, mam dosyć dużo. Użyję śmietany osiemnastki do zup. Nie powinna się zważyć, ale dla pewności zawsze lepiej taką śmietanę zahartować. Wlewam więc tu dwie łyżki zupy. Rozmieszam. Tak przygotowaną śmietanę wleję teraz do zupy.
Zupa, jak widać, jest dosyć gęsta, ale ma stanowić danie jednogarnkowe na obiad, więc musi taka być. Posmakuje, jak teraz zupa smakuje z dodaną śmietaną. Mm, pyszna. Ale brakuje tutaj zielonego koperku. Zupa kalafiorowa bardzo dobrze smakuje z koperkiem, więc dam go dosyć sporo, bo to podkreśli jej smak. Wyłączam ją teraz. Jak chwileczkę przestygnie, będzie można ją podawać. Ale na pewno najlepsza będzie jutro, bo takie zupy najfajniejsze są wtedy, kiedy odstoją, no przynajmniej jeden dzień. Zupa kalafiorowa jest jedną z tych zup, za którymi tęskniliśmy przez całą zimę. Teraz u progu lata z przyjemnością zrobiłam taką zupę i mam nadzieję, że nie zawiodłam się i że będzie pyszna. Zupa jest wspaniała. Jak widać, kalafiorek nie rozpadł się. Koperek nadał tej zupie taki wiosenny posmak. Jest naprawdę pyszna. Wszystkim smakoszom życzę smacznego.